Cześć, witam Was wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Tym razem będzie materiał o koszykówce N B A, bo za nami jedna z najlepszych nocy, na pewno niewątpliwie jedna z największych niespodzianek. Dzisiaj w nocy mieliśmy do czynienia naprawdę z takimi meczami, że mało kto chyba wierzy. Nawet jak przeczytam te wyniki, jeśli jeszcze wcześniej ich nie znaliście, to chyba nie uwierzycie w to, co się wczoraj działo. W skrócie opowiem tak. Mistrzowie N B A Oklahoma City Thunder na własnym boisku przegrali z Charlotte Hornets. Dostali takie baty, że to jest nieprawdopodobne. Kłopoty w Oklahomie. Oklahoma nie może wygrać ostatnio meczu. Od powrotu J-Duba po prostu drużyna nie wygląda najlepiej. sześć zwycięstw, pięć porażek Oklahoma City Thunder, kiedy ta cała trójka jest dostępna do gry, czyli Chet Holmgren, Shai Gilgeous-Alexander i właśnie Williams. Moim zdaniem tutaj będzie jakiś transfer Oklahomy, bo tutaj nie mają na co czekać, oni mają naprawdę wszystko w swoich rękach. Oprócz tego piku, który jednak mogą stracić, którego po prostu mogą nie zyskać, bo Clippers zaczęli wygrywać mecze. siedem jeden w ostatnich ośmiu spotkaniach są Los Angeles Clippers. Kawhi Leonard jest znowu jednym z najlepszych koszykarzy na świecie. Fajnie, wczoraj znowu Clippers wygrają, wygrywają swój mecz sto trzy sto dwa z Golden State Warriors. Z boiska zostaje wyrzucony Steve Kerr za yy, niesamowicie się tam wściekł, zaczął wyzywać sędziów. Wyleciał z boiska. Jednym punktem też wygrywa Denver Nuggets bez Jokicia, bez Browna, bez, bez Jamala Murray'a, bez wszystkich najlepszych graczy zdołali wygrać z Filadelfią, a ostatnio się <laughs> mówiło o Filadelfii, że stała się kon-, że są coraz lepsi, że stają się kontenderami, ale no jeszcze nie tak szybko. Joel Embiid gra coraz więcej. Maxey jest y, top pięć graczem tego sezonu, można powiedzieć top dziesięć na pewno. Y, Paul George wrócił do gry, do zdrowia, ale ten mecz przegrali jednym punktem po dogrywce. Y, tak jak mówię, największa niespodzianka wczoraj to był jednak mecz Oklahoma City Thunder z Charlotte. No, przegrali go sromotnie. Tam Charlotte już do przerwy prowadzili siedemnastoma punktami. Świetny mecz Brandona Millera. Niesamowity rzut oddał LaMelo Ball, sobie zobaczcie highlighty. No on umie w highlighty. Ostatnio trochę lepsza forma tego gracza. Zwróćmy uwagę na statystyki w tym meczu, jak słaby był Shai Gilgeous-Alexander. Kandydat do M V P. <clears throat> Drugi sezon z rzędu może zostać M V P, może zostanie, bo po prostu kandydaci się wykruszają. Wembanyama kontuzja, Jokic kontuzja, yy, mogą nie zagrać sześćdziesięciu pięciu meczów, a to jest yy, taki jeden z warunków niezbędnych do otrzymywania tych nagród, do bycia w All N B A Teams i tak dalej. Więc Shai jest zdrowy, gra w każdym meczu, więc on ma po prostu największe szanse. Był też najlepszy w pewnym momencie. Jokic jest ogólnie najlepszym graczem sezonu, ale teraz go nie ma, nie będzie go przez miesiąc.
Bilans Denver też będzie gorszy, jak wróci Jokic. Piąte, szóste, czwarte może miejsce na zachodzie ich czeka. No ale Thunder przegrywają u siebie dwudziestoma siedmioma punktami z Hornets, którzy są trzynaście dwadzieścia trzy, a Oklahoma City Thunder miała iść, miała bilans dwadzieścia cztery do jednego, teraz trzydzieści do siedmiu, ale mówię, ostatnio są bez formy i cała trójka jak gra, to po prostu to się nie klei i ta drużyna nie, nie wygrywa meczów. Czy wytransferują tego Jalena Williamsa, jest to bardzo wątpliwe, on dopiero wrócił po kontuzji, to jest świetny gracz, All N B A zawodnik, wydaje się, że wróci do tej formy, ale jest szansa zdobyć Giannisa. Kto wie, może się skuszą na, to, na niego. Inny jeszcze mecz, który mnie tak zniszczył, jak popatrzymy na wynik, możemy w to nie uwierzyć. Detroit Pistons. Detroit Pistons wygrywają mecz z Nowym Jorkiem sto dwadzieścia jeden do dziewięćdziesięciu, trzydziestoma jeden punktami wygrywają mecz. Cade Cunningham jest nieprawdopodobny. W tym meczu zanotował znowu trzynaście asyst, dwadzieścia dziewięć punktów. Jest silny, sprawny, jest po prostu świetny w tym momencie. Dosłownie jest yy, kandydatem na M V P. Wydaje mi się, że no, zaczynamy, trzeba zacząć o tym mówić, że po prostu Cade Cunningham i Detroit Pistons yy, tutaj rządzą w tym sezonie. Cade Cunningham jest ich najlepszym graczem, jest, nie wiem, czy nie jest najlepszym graczem w N B A na ten moment obok Jalena Browna, Kawhia, no nie wiem, niesamowity jest to zawodnik i prowadzi ich do niesamowitych zwycięstw. No, a Nowy Jork ma wielki problem. Wielki problem w tym meczu Brunson zero asyst, ale jeszcze gorszy był Karl Anthony Towns. Posłuchajcie, ja muszę przeczytać tą linijkę Townsa, bo to jest nieprawdopodobne, jak ten zawodnik się tutaj zakopał. I tak się zastanawiam, czy Brown tutaj cztery porażki z rzędu Knicks. To jest prawie niemożliwe za Thibodeau, co nie znaczy, że on jest, nie wiem, gorszym trenerem albo że będzie potem gorzej, ale w tym sezonie każdy może wygrać z każdym w ogóle. Ostatnio Waszyngton wygrywa mecze. San Antonio jest numer jeden w Power Ranking. Naprawdę rzeczy się dzieją niesamowite. Clippers przed chwilą byli najgorszą drużyną N B A. Teraz są jedną z najlepszych. Ciężko ich pokonać. Zrobili to Boston Celtics, tylko oni ich zmiażdżyli, ale tam zagrał najlepszy mecz w sezonie na pięćdziesiąt punktów Jaylen Brown. Jaylen Brown, który nie wygrał gracza miesiąca, dostał tą nagrodę Jalen Brunson i rzucił te pięćdziesiąt punktów. Mówiło się, że się wkurzył i pokazał. No to w następnym meczu trafił jedną czwartą rzutów. Boston wygrał mecz, ale Brown był bardzo nieskuteczny w tym wczorajszym meczu z Chicago Bulls, ale Boston wygrał kolejne spotkanie, jest drugi na zachodzie. To też trzeba oddać, Jaylen Brown jest świetnym liderem i Boston rządzi i dzieli, ale można powiedzieć, że wiele drużyn jest bardzo nierównych, wiele drużyn gra mega w kratkę. Yy, najrówniejsze to jest takie Detroit Pistons i dlatego są najlepsi na wschodzie, a drugie najlepsze jest Boston Celtics, bo też są po prostu bardzo równi i ostatnio są w dobrej dyspozycji, a Nowy Jork wygrał N B A Cup, fajnie.
Ale od tego czasu słaba dyspozycja. Bilans dwadzieścia trzy do trzynastu, ale jestem spokojny o Knicks, że oni gdzieś tam myślę, że do tego półfinału, finału wschodu spokojnie powinni wejść, ale dla nich to nie będzie sukces. Oni chcą dojść do finału N B A. To będą musieli pokonać Detroit Pistons, a dzisiaj przegrali trzydziestoma punktami. Myślę, że w playoffach to będzie trochę inna już rozgrywka. No gorzej zagrać się nie da. Tam zagrał, tak jak mówię, najgorszy mecz, yy, jak można zagrać. Rzucił oddał sześć rzutów, rzucił chyba cztery punkty. No, jest, był katastrof-, katastrofalny. Ja ciągle sobie przypominam, jak mówił, że jest najlepszym shooterem z wysokich w historii. On takie mecze mu się przytrafiają, jak ten mega wstydliwy mecz, fatalne spotkanie. Karl Anthony Towns, ale reszta też zawiodła, był Bra-, Brunson nawet nie zagrał zbyt dobrego meczu, bo on zawsze gra dobrze, ale nie tym razem. Zero asyst, skuteczność yy, poniżej pięćdziesiąt procent, no cała drużyna zagrała fatalnie, no gorzej się nie dało. Naprawdę nie wiem, co to będzie. sto piętnaście sto jeden. Chicago jest też nierówne, jest bardziej słabe niż dobre. Przegrywa też mecz z Bostonem. No i tutaj mieliśmy dość ciekawe spotkanie. Toronto pokonuje Atlantę sto osiemnaście do stu. Scottie Barnes jest czwartym najlepszym graczem fantasy w tym sezonie, bo po prostu bardzo jest wszechstronnym zawodnikiem, bardzo często bardzo bliski triple-double. We wczorajszym meczu Scottie Barnes, jak on tu wczoraj wyglądał, bo wczoraj, yy, no znowu właśnie tak R J Barrett jest, na przykład jak patrzę na ranking zawodników ostatnio opublikowany przez Yahoo Sports, to byłem w szoku, jak to wygląda, to też każdemu radzę zobaczyć. No a Scottie Barnes, no niesamowite, osiemnaście punktów, wczoraj osiem zbiórek, dziesięć asyst. Mm, cała pierwsza piątka rzuciła powyżej piętnastu punktów, Quickley szesnaście, siedemnaście, Barrett. Yy, no i Murray Boyles wyszedł w pierwszym składzie siedemnaście punktów, no i Brandon Ingram, który gra sezon bardzo dobry, tutaj rzucił dziewiętnaście punktów, wreszcie znalazł swoje miejsce, do tego miał dziewięć zbiórek. Brandon Ingram świetnie wygląda w Toronto, Toronto jest drużyną playoffową, a Atlanta musi wytransferować Trae Younga z nim. Grają fatalnie, nie wygrywają meczów. Tym razem go nie było. Jest na wylocie z drużyny. Wydaje mi się, że jego czas jest policzony mimo wszystko, ale ciągle właściciel i syn właściciela bardzo chcą tego Trae Younga mieć w drużynie. Szkoda, bo tu tak się niesamowicie rozwinął Jalen Johnson, tym razem słabsze spotkanie, trzynaście punktów, czternaście zbiórek, siedem asyst, ale to jest też zawodnik, który gdzieś bardzo często robi triple-double, a raz był bliski quadruple-double, pamiętacie, siedem przechwytów miał. To jest do zrobienia, to jest do zrobienia. Ostatnio ktoś wrzucił taki filmik, że Scott Skiles miał trzydzieści asyst kiedyś dla Orlando i że tego nikt nie pobije. To też jest do pobicia. Jest to na pewno niewątpliwie ciężki rekord do pobicia, ale tego Scotta Skilesa też ktoś przebije, jestem przekonany. Każdy z rekordów może zostać złamany, no może poza tym jednym, sto punktów Wilta Chamberlaina, ale jak Kobe zdołał rzucić osiemdziesiąt ponad punktów kiedyś, to dlaczego tych sto punktów ktoś nie może rzucić? Wszystko jest możliwe, N B A jest niesamowite. Tak jak mówię wczoraj, same niespodzianki, a i tak nie opowiedziałem o najciekawszym spotkaniu, o meczu, który obejrzałem od deski do deski, czyli mecz Houston Rockets, Phoenix Suns. Phoenix zaskakuje w tym sezonie, świetny jest Booker, świetny jest przede wszystkim Dillon Brooks. No i wczoraj mieliśmy naprawdę rarytas. Ten mecz to było naprawdę ciekawe spotkanie. Durant oczywiście mierzył się ze swoją byłą drużyną, w której Phoenix grał, wyglądali fatalnie. Muszę jednak powiedzieć parę też przykrych słów na temat Kevina Duranta, mimo że ma świetny sezon, świetne statystyki, to jako lider to on ciągle jest tym, tym razem trafił tą trójkę na zwycięstwo game winnera niesamowitego. Pokazywał od razu Phoenix, że jedźcie do domu, tam wyśmiewał. To było słabe właśnie. Przeszedł z jednej do drugiej drużyny, znowu ze słabszej do lepszej, pokonuje tą słabszą i, i gdzieś tam się potem popisuje. No, wielki gracz, ale często się zachowuje jak taki mały, malutki zawodnik. Często mi jest wstyd za niego, bo jestem wielkim fanem Kevina Duranta, jego talentu koszykarskiego, ale często jego decyzje, jego sposób zachowania, jego, nie wiem, choćby zachowanie, jego tweety czasem no, no są przykre i no, nie wypada takiemu zawodnikowi, ale taki jest Kevin Durant, on jest zadziora. Wczoraj piąty mecz na trzydzieści punktów w tym sezonie, bo nie, wczoraj rzucił dwadzieścia sześć punktów, no właśnie, nie rzucił tych trzydziestu, dwadzieścia sześć punktów, ale dziesięć zbiórek, to też zdarzały się mecze Durantowi, że miał zero zbiórek, więc teraz musi trochę zbierać, nie było Şenguna, nie będzie go przez jakiś czas, to on może być w końcu liderem, rzucać w ostatnich sekundach, bo wcześniej Şengun też przeszkadzał, czy Amen Thompson, czy inni. Wreszcie to zrobił Kevin Durant, trafił za trzy, chociaż nie musiał, bo był przecież remis. No, no, świetny mecz Phoenix, Houston, myślę, że każdy musi go obejrzeć, bo tych meczy wczoraj były te blowouty tych słabszych drużyn, gromiły te lepsze, ale myślę, że tutaj najciekawsze spotkanie, bo po prostu najbardziej wyrównane. Co tam jeszcze wczoraj mieliśmy? Tak jak mówię, Los Angeles Clippers wygrywają swój mecz, Kawhi znowu był najlepszy, nie grał znowu James Harden, wrócił Ivica Zubac, jak wiecie, już kolejne spotkanie, tym razem grał i się przydał. Power Ranking, Power Ranking przed chwilą widziałem, bardzo fajny, może po prostu zrobię nowe, oddzielne nagranie. Wczoraj, we wczorajszych meczach jeszcze podsumuję, bo mieliśmy jeszcze te mecze Portland, Utah, Portland wygrywa sto trzydzieści siedem sto siedemnaście i chyba tu wszystkie mecze już wczorajsze yy, omówiłem, tak w skrócie oczywiście, musiałem to zrobić, bo uważam, że ta wczorajsza noc była wyjątkowa, jedna z najlepszych w tym sezonie. Mało jest tych spotkań, raz jest bardzo mało, wczoraj było ich trochę więcej, ale każde spotkanie było w, na swój sposób ciekawe. Dużo blowoutów, co prawda, ale dużo niespodzianek takich, których by się nikt nie spodziewał chyba. Więc już będę kończył. To był szybki programik i szybkie podsumowanie tego, co się działo wczoraj w N B A. Ciągle czekamy na To, co się zdarzy z Jeremym Sochanem, żeby w końcu odszedł z San Antonio, żeby gdzieś dostał minuty w innej drużynie, żeby grał, bo szkoda marnować taki talent w tym wieku. On musi grać. A teraz już kończę. Dzisiaj mamy piłkę nożną West Ham, Nottingham. W nocy oczywiście mecz N B A. Subskrybuj kanał Piłka i Kosz. Dawaj tutaj mi komentarz i kciuka w górę. Bardzo będę, to podbija algorytmy YouTube'owe. Będę zawsze wdzięczny. W opisie odcinka wirtualne kawki można stawiać. Dziękuję wszystkim i wracamy jutro z kolejnymi materiałami na temat piłki nożnej czy koszykówki. Dobrego, miłego wieczoru Wam życzę i do usłyszenia lub do zobaczenia. Cześć.